Targi Marek Własnych to międzynarodowe spotkanie producentów i kupców. To tu zaczynają się biznesy, które owocują nowymi rynkami zbytu. Ostatnia edycja wydarzenia miała miejsce w Centrum Kongresowym Targów Kielce. Teraz idziemy krok do przodu i szóstą edycję Targów Marek Własnych organizujemy w naszej największej i najnowocześniejszej hali. Hali E. Targi cieszą się ogromnym zainteresowaniem. Będą jeszcze większe i jeszcze ciekawsze. Będziemy gościć więcej wystawców oraz więcej kupców, zarówno z Polski, jak i z zagranicy. Mało tego, jednocześnie organizujemy Expand from MENA to CE. Będą zatem firmy z północnej Afryki. Dlaczego warto być z nami 6 i 7 listopada w Targach Kielce? Posłuchajcie.
I have seen many products now that we can potentially associate with those companies for getting many products in our private label.
Jest to jedna z bardzo dobrych możliwości poszerzenia portfolio firm, z którymi współpracujemy.
Fair is very, very suitable for Slovak companies. Our companies are satisfied with contacts. They were very serious buyers.
Dzięki właśnie markom własnym możemy poznać nowe możliwości dla naszej produkcji i nauczyć się bardzo wielu rzeczy, które możemy później wykorzystać przy produktach naszych brandowych.
Oceniam wysoko ten wasz pomysł tutaj umawianych wcześniej spotkań. To naprawdę ma sens, troszeczkę porządkuje jakby tutaj pobyt, więc zdecydowanie jestem zwolennikiem takiego rozwiązania.
Grono naszych wystawców i kupców rośnie z tygodnia na tydzień. Dołącz do nas już dziś. Więcej informacji na naszej stronie. Wejdź z nami do sieci.